Cześć! Witaj w kalendarzu adwentowym COBONA. To 24 praktyki na 24 dni grudnia. Ja nazywam się Agnieszka Gwadera i bardzo się cieszę, że tu dziś jesteś. To już 11. dzień z naszego kalendarza. Jesteśmy blisko połowy. A dzisiaj zajmiemy się prędkością, szybkością naszych ruchów. Zaczynamy! Tak jak powiedziałam, zajmiemy się dzisiaj szybkością, przechodzeniem między wolnym a szybkim, szybkim a wolnym. I na starcie zaproszę Cię do tego, żebyś znalazł swój rytm, swoje tempo, w jakim chcesz się teraz poruszać po przestrzeni, w jakiej jesteś. Zwykłe chodzenie, przenoszenie ciężaru z jednej stopy na drugą. Zobacz, czy może jesteś w jakimś przyspieszeniu i chodzisz dosyć szybko, czy może jeszcze wolniej niż sama muzyka, czy może gdzieś po środku. Zobacz, w jakim tempie czujesz się dobrze, na co masz teraz ochotę. I tak chodząc, poczuj stopy na ziemi, ich kontakt. Też zobacz, w jakim tempie przyczepiają się i odczepiają od ziemi. I posprawdzaj sobie teraz inne tempa, w których jeszcze nie byłeś, nie byłaś. Przyspiesz sobie na chwilę, chodząc po różnych trajektoriach, po różnych ścieżkach, patrząc, czy całe ciało jest podpięte do tego chodzenia. I zwolnij. Jeszcze wolniej niż chodziłeś, chodziłaś wcześniej. Zobacz, jak ci jest w takim slow motion. Czując rzeczywiście to przenoszenie ciężaru z jednej stopy na drugą. Jak ten proces zachodzi, czy przy tym zwolnieniu nie zaczyna się usztywniać ciało. Ja poczułam, że trochę weszło napięcia. Czy dalej oddech przepływa?
I wróć do swojego naturalnego rytmu. Może teraz on jest inny, on może się zmieniać, ten twój naturalny rytm może być różny w każdym momencie, więc może po tym doświadczeniu szybszego i wolniejszego chodzenia on się dla ciebie zmienił. I podepnij całe ciało i zobacz też twoje ręce, twoje stopy. Teraz wejdziemy sobie w bardzo wolny ruch. Tak jak możemy decydować o rozmiarze ruchu, o jego gęstości, to co było wczoraj, czyli były wcześniej napięcia, rozluźnienia, były rozmiary, tak samo szybkość. To jak szybko się poruszamy. I teraz chcę Cię zaprosić do poszukania slow motion, do bardzo wolnego ruchu. I jednocześnie może wesprzeć Cię w tym bycie obserwatorką, obserwatorem własnego ruchu. Tak jak obserwujemy naturę, patrzymy, jak delikatnie poruszają się drzewa, jak porusza nimi wiatr. Tak zobacz siebie w bardzo powolnym ruchu. Możesz zacząć od skupienia się na swoich dłoniach, tak jak ja w tym momencie skupiam się właśnie na nich. I powoli przenosić uwagę na ramiona, na łokcie i barki, na bardzo powolny ruch całej linii Twoich rąk. Jak poruszasz się wolno, zobacz, czy możesz zwolnić jeszcze bardziej.
Zaobserwuj też swoją klatkę i brzuch w tym ruchu. Jak powoli wyginają się i prostują, dając czas na zmianę kształtu każdego centymetra Twojego ciała. I zwróć też uwagę na to, co się dzieje w Twoich nogach, jak powoli uginają się i prostują. Tak jakbyśmy bardzo, bardzo, bardzo powoli przelewali wodę z jednego naczynia do drugiego. Tak nasze ciało w tym ruchu maksymalnie wolno przelewa się z jednej pozycji w drugą. I zaangażuj całe ciało, linię pleców, stopy, kompletne zwolnienie tempa. I teraz powoli zaczniemy przyspieszać.
Water's foundation of life is life.
Zaczniemy bardziej przypominać rwącą rzekę, więc z tego maksymalnego zwolnienia zaproszę Cię do maksymalnego przyspieszenia.
And in fact, so
Zaczynając od samych dłoni, bardzo szybkie ruchy, palce, ręce, nadgarstki.
traveling between cover.
Zobacz, ile może się wydarzyć, jak dużo ruchu może pojawić się w jednym momencie. Właśnie skup się na szybkości. I to samo z łokciami. Dołącz resztę rąk, łokcie, szybkie ruchy, jak najwięcej zamieszania. I całe ręce. Duże zamieszanie rękoma, szybkie ruchy, rozluźnienie Ci pomoże. Tak jak się napniemy, będzie wolniej. Jak rozluźnimy, tutaj może się dużo szybciej wydarzać ruch.
I dokładamy klatkę. Klatka podąża też za tym szybkim ruchem. I tak samo tutaj, jak zmniejszymy napięcie, to szybciej pofrunie, szybciej się ruszy. I też biodra. Jak poluzujemy, to się dołączą do szybkiego ruchu. Nie zapominamy o plecach, o szyi. I dokładamy do tego szybkie stopy. Małe kroczki, dużo detali, dużo się dzieje. Możesz sobie wyobrazić, że podłoga jest bardzo gorąca i jak najbardziej chcesz odrywać stopy. Cały czas muszą być nad ziemią. I już całe ciało. Wszystko razem, jak najszybszy ruch. Jak największe zamieszanie. Palce rąk, ramiona, łokcie, całe plecy, klatka, biodra, nogi i bardzo szybkie stopy. Luźne ciało, które może szybko się poruszać. Jeszcze chwila, utrzymaj to tempo. Włącz to element zabawy. To nie muszą być żadne poważne ruchy. To mogą być twoje wygłupy, wkręcanie żaróweczek. Uff. I zwalniamy. Serce pewnie przyspieszyło. I teraz zaproszę Cię do przechodzenia z jednego do drugiego. Czyli zwalniamy sobie totalne slow motion i powoli zaczynam przyspieszać i zamienia się to w szybki ruch i powoli znowu zwalniam.
Zobacz, że do tej samej muzyki rzuć kompletnie w slow motion, a może być w eksplozywności. I znowu przyspieszamy. I zwalniamy. I jeszcze ostatnie szybkie ruchy. I zwalniamy. Opuszczamy to tempo. Może tak jak ty, przyspieszył ci się troszkę oddech. Chodź, spotkajmy się jeszcze na chwilę. Na nasze końcowe 3 oddechy. Uff. Weźmy wdech i wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Dziękuję. 11. praktyka za nami.